Słynny budynek sądu handlowego w Belfaście tętnił życiem, gdy król Karol i królowa Kamila złożyli tam niespodziewaną wizytę. Odwiedziny pary królewskiej dziewiętnastego marca były miłym zaskoczeniem dla mieszkańców i turystów, którzy spacerowali po jednej z najpiękniejszych ulic Belfastu, wsłuchując się w muzykę miejscowego zespołu. Królewscy małżonkowie odwiedzili unikatowy sklep z whisky połączony z muzeum, które przedstawia historię destylacji whisky w Belfaście. W tym wyjątkowym miejscu para królewska wzniosła toast i skosztowała najlepszej irlandzkiej whisky. Król Karol wyraził uznanie dla miejscowej policji, a królowa Kamila odwiedziła ośrodek wsparcia dla kobiet, by lepiej poznać jego działalność. Wizyta wpisuje się w starania o budowanie trwałego pokoju i umacnianie więzi między Irlandią Północną a resztą Zjednoczonego Królestwa, nawiązując do historycznej podróży królowej Elżbiety drugiej w dwa tysiące jedenastym roku. Wizyta królowej Elżbiety, pierwsza od uzyskania przez Irlandię niepodległości, była kluczowym momentem w procesie pojednania, podczas którego monarchini wyraziła ubolewanie nad trudnymi wydarzeniami z przeszłości. Te królewskie odwiedziny z pewnością na długo pozostaną w pamięci uczestników spotkań w Belfaście.